Dzisiaj będzie o japońskiej powieści Battle Royale, natomiast zanim przejdziemy sobie do samej treści tej książki, to powiem wam, jak pierwszy raz w ogóle usłyszałem o takiej historii, jaką jest Battle Royale, bo pamiętam, że kiedy usłyszałem, że w Polsce wydawnictwo Vesper wyda taką powieść, to stwierdziłem, że kurczę, już gdzieś ten tytuł słyszałem, ale w tamtym momencie nie potrafiłem sobie przypomnieć gdzie. No ale w końcu sobie przypomniałem. Jest na YouTubie dostępny taki materiał, możecie go bezproblemowo znaleźć, który pochodzi z roku dwa tysiące dziewiątego. Jest to materiał nagrany z okazji premiery filmu Inglourious Basterds. Jest to, przynajmniej wygląda to jak jakaś, jak jakieś materiały dodatkowe, które dodaje się do jakichś specjalnych wydań filmu na D V D czy na Blu-rayu. Nie wiem, czy tak było, ale tak to trochę wygląda. Jest to materiał, w którym Quentin Tarantino, czyli reżyser tego filmu, miał wskazać dwadzieścia swoich ulubionych filmów, które ujrzały światło dzienne w okresie, kiedy on aktywnie tworzył swoje filmy, czyli od roku dziewięćdziesiątego drugiego, kiedy wyszły Wściekłe Psy, aż do roku dwa tysiące dziewiątego, kiedy, kiedy do kin trafiły Bękarty Wojny, Inglourious Basterds. I Tarantino mówi w tym materiale coś takiego.
I'll actually preface this by saying that the first movie on the list is actually my favorite movie that has come out in the last seventeen years. All the other ones, I can't really rate them. I can't I can't judge them as two, three, four, so I've just made it all alphabetical. But the first movie is my favorite movie of the last seventeen years, and that is the Japanese film Kinji Fukasaku's Battle Royale. If there is any movie that has been made since I've been making movies that I wish I had made, it's that one.
I to nie jest tak, że mówię o tym Quentinie Tarantino po prostu, żeby był jakiś wstęp. Odniosę się do tego w późniejszej części tej recenzji, bo pozwoli mi to dobrze podkreślić pewien aspekt tej książki. No ale przejdźmy już sobie do samej powieści, która pomimo pewnych problemów naprawdę mi się podobała. Cześć, ja jestem Tomek, a to będzie recenzja powieści Battle Royale autorstwa Koshuna Takamiego. Jeżeli chodzi o samą historię, no to tak naprawdę nie można tutaj powiedzieć bardzo dużo, bo sama konstrukcja fabularna jest no prosta jak budowa cepa. Jeśli chciałbym zdradzić coś więcej, to musiałbym tutaj wejść w spoilery. Mamy tutaj alternatywne lata dziewięćdziesiąte, alternatywną Japonię, która no nie jest Japonią, jest Wielką Republiką Azji Wschodniej. Mam nadzieję, że nie przekręciłem nic. I w tymże świecie jest to państwo mocno totalitarne, rządzone przez tajemniczego wodza, nieznoszące sprzeciwu opozycji, bardzo negatywnie nastawione do Stanów Zjednoczonych i tak dalej, i tak dalej. I tutaj poznajemy naszą klasę, klasę gimnazjalistów, która jedzie sobie na samym początku tej książki autokarem na wycieczkę szkolną. Natomiast no niestety zostaje ona uprowadzona, przetransportowana na wyspę, gdzie nasza czterdziestka dwójka uczniów budzi się w klasie i dowiaduje się, że została wybrana do wzięcia udziału właśnie w Battle Royale, czyli w grze, która polega na tym, że no cóż, no mają się nawzajem zabijać, aż zostanie tylko jedna osoba, ostatnia osoba przy życiu, która otrzyma dożywotnie zabezpieczenie finansowe i dyplom z podpisem samego wodza, więc no niebagatelne rzeczy. No i fabularnie właśnie na tym polega ta książka. Będziemy śledzić zmagania tej czterdziestki dwójki na wyspie i to, jak adaptują się do sytuacji, w której się znaleźli, no i też najczęściej to, w jaki sposób giną. Ale skupmy się trochę bardziej na tej klasie, dlatego że no przyznam, że początek tej książki bardzo mocno mnie przestraszył. Ta książka rozpoczyna się prologiem, po którym następuje rozdział zerowy. I rozdział zerowy to jest rozdział, w którym widzimy właśnie naszą klasę w autokarze i tak naprawdę jest to bardzo taka prostolinijna ekspozycja umieszczona przez autora, gdzie autor po prostu po kolei przedstawia nam bardzo dużą ilość osób. I przyznam szczerze, że ja sobie wtedy pomyślałem, Jezus Maria, czy ja naprawdę w tak krótkim czasie muszę zapamiętać tak dużą ilość postaci. Ponadto tutaj dochodzi dodatkowy czynnik, czyli to, że mimo tego, że ja generalnie z japońską popkulturą jestem, no może za pan brat to trochę za duże słowo, ale lubię japońską popkulturę, oglądam sporo anime, sporo japońskich filmów obejrzałem, grałem w trochę gier, też gry to może nie najlepszy przykład, ale mówię, mam tutaj na myśli to, że generalnie mam bardzo duży problem z zapamiętywaniem japońskich imion i bardzo mocno bałem się tego, że przez całą książkę nie będę wiedział, kto jest kim. Na szczęście tutaj autor wybrnął z tego naprawdę dobrze, bo raczej się nie pogubicie. Wydaje mi się, że nie będzie takiej sytuacji, w której będziecie się zastanawiać, kto jest kim. Oczywiście do pewnego stopnia, bo tutaj myślę, możemy przejść dosyć płynnie do pierwszej, moim zdaniem, wady tej książki. Może nie jakiejś ogromnej wady, ale jednak jest to fakt, że no autor, tak mi się przynajmniej wydaje, tak to ja odbierałem, no nie ukrywa, które postaci pożyją dłużej. To znaczy mamy w tej książce taką grupę postaci, takie postaci, na których autor się albo bardziej skupia, albo które są prezentowane w taki sposób, że pomyślicie sobie prawdopodobnie, ok, to nie jest tak, że ta postać na pewno wygra, ale na pewno przeżyje do tych późniejszych części rozgrywki. I jest tutaj parę wyjątków, moim zdaniem naprawdę dobrze przeprowadzonych i w ogóle moim zdaniem jednym z największych plusów tej książki jest to, jak autor pokazuje, jak te przyjaźnie się rozpadają, jak ludzie w przeciągu kilku minut przestają sobie ufać, jak dużo zgonów wynika z nieporozumień, z tego, że ktoś źle odczytuje intencje drugiej osoby. I to jest kapitalne. Natomiast skupiając się jeszcze chwilę na konstrukcji tej powieści, mamy te postacie, na których skupiamy się wyraźnie mocniej i autor wplata w tę książkę bardzo dużo takich pojedynczych rozdziałów z perspektywy jakichś innych, mniej ważnych uczniów. Najczęściej to są oczywiście rozdziały, w których poznajemy tych uczestników, no i oni pod koniec tych rozdziałów umierają. Natomiast yy, nie wiem, czy tylko ja, ale wydaje mi się, że Autorowi dużo lepiej wyszło nakreślenie postaci, które są bardzo nieznaczące na fab- dla fabuły, to znaczy takich postaci, które są tylko przez chwilę, niż tych, powiedzmy, głównych. I mi naprawdę niejednokrotnie robiło się strasznie przykro, kiedy niektórym uczniom działy się złe rzeczy. Z taką konstrukcją powieści jest związany jeden problem, mój delikatny, to w zasadzie nie problem, ale taka myśl, którą miałem i o tym powiem trochę później. Ale teraz przejdziemy sobie do innego aspektu, czyli do przemocy. I tutaj wrócę właśnie do Quentina Tarantino, bo ta historia była dla mnie osobiście taką historią jak po prostu wyjętą z jakiegoś filmu Tarantino. To znaczy, gdyby już adaptacja tej książki nie istniała i ktoś kazałby mi wskazać reżysera, który moim zdaniem podołałby i przeniósłby tę historię na wielki ekran, to bym bez zastanowienia wskazał Tarantino. I jest to zasługa kilku elementów. Po pierwsze, przerysowanie. I to przerysowanie widać głównie w dwóch aspektach. Po pierwsze postaci, to znaczy może przerysowanie to nie jest najlepsze słowo, ale te postaci są naprawdę bardzo grubą kreską nakreślone i wydaje mi się, że jest to, że było to potrzebne, no bo gdyby autor chciał nam przedstawić w bardzo dokładny sposób czterdziestkę dwójkę uczniów, to ta książka nie miałaby siedmiuset pięćdziesięciu stron, tylko miałaby tysiąc siedemset pięćdziesiąt stron. Więc o postaciach nie dowiadujemy się bardzo dużo, mamy jakieś tam szczątkowe backstory i wydaje mi się, że w ramach takiej historii to wystarczy. Natomiast te postacie są, jak mówię, bardzo grubymi kreskami nakreślone. Antagonista, czyli ta osoba, może nie główny antagonista, no bo tym antagonistą byłby pewnie w domyśle ten wódz tejże republiki, natomiast osoba, która prowadzi to Battle Royale, to jest tak przeokrutnie przerysowana postać. To jest ten typ antagonisty z anime, który zaczyna się czasami śmiać i nawet kiedy sytuacja jest dramatyczna, to on mówi jakieś totalnie niepasujące do sytuacji rzeczy. Na przykład mamy tutaj początkowe etapy tej gry i ten facet mówi do, do tych uczniów po prostu jak do małych dzieci, żeby się starali, żeby dawali z siebie wszystko i mówi im powodzenia. Strasznie przerysowane, ale moim zdaniem to pasuje i moim zdaniem to dobrze podkreśla absurd tej sytuacji i to jeszcze bardziej potęguje ten wydźwięk, tak zakładam, taki ma być wydźwięk tej powieści, że no ta cała rozgrywka jest bez sensu i zabijanie się jest bez sensu, to niczemu nie służy. Jest jedna postać, e, która mi się naprawdę nie podobała i to nie z powodu, jaką ona jest postacią, e, ale z powodu jej backstory. To jest, wydaje mi się, postać, którą bardzo dużo osób lubi, to jest dziewczyna, która się nazywa Mitsuko e, i to jest taka właśnie bardzo grubą kreską nakreślona, zimna, oddalona od wszystkich samotniczka. E, I w pewnym momencie fabularnie, gdzieś pod koniec powieści, dowiadujemy się, czemu ona jest taka. I no, No nie mogę chyba powiedzieć, powiedzieć, że poczułem się obrażony, to trochę jednak za dużo, ale to jest moim zdaniem bardzo tanie rozwiązanie i bardzo tanie wyjaśnienie, dlaczego ona jest taka, a nie inna. Podobny zabieg został zastosowany w filmie M. Night Shyamalana sprzed paru ładnych lat, czyli Split. I tam miałem bardzo podobne podejście do tego typu wytłumaczenia pewnej rzeczy. Tutaj jest podobnie, no nie podobało mi się to w ogóle. Nawet właśnie w ramach tak bardzo, powiedzmy, przerysowanej historii. No więc postaci w tej książce są właśnie trochę takie, że gdyby je postarzeć, to spokojnie mogłyby się znaleźć w jakimś filmie Tarantino, w jakimś, w jakimś Kill Billu, w jakimś Death Proof. I jeśli już mówimy o filmach Tarantino właśnie, to tym drugim przerysowanym aspektem jest przemoc. I to jest dokładnie taka przemoc jak w filmach Tarantino. To jest taka właśnie przemoc jak w Kill Billu, jak w Bękartach Wojny, jak w Nienawistnej Ósemce. Dokładnie ten typ. Bardzo mocno podkreślony, bardzo przerysowany i bardzo taki wszechobecny. To nie jest kameralna powieść, to nie jest powieść, w której uczniowie umierają po prostu od ran postrzałowych, dostają jeden strzał i padają. Znaczy tacy też są, ale tutaj naprawdę głowy latają, w te głowy są wbijane różne rzeczy, kończyny są ucinane, są wybuchy. No naprawdę masakra, naprawdę masakrycznie przerysowana przemoc i ponownie bardzo mi to pasowało do konwencji. Ponownie mi to bardzo dobrze podkreślało ten absurd sytuacji. I to trochę może brzmieć, jakby ta powieść była powieścią akcji i na pewnym etapie, to znaczy początek, jeszcze nie, jeszcze inaczej. Cała książka mi się bardzo podobała, natomiast początek, te pierwsze powiedzmy czterysta stron podobało mi się naprawdę niesamowicie mocno, bo tam suspens jest bardzo dobrze stworzony, napięcie jest bardzo dobrze stworzone i również moim zdaniem bardzo dobrym zabiegiem było to, że pod koniec każdego rozdziału widzimy, jest umieszczony taki napis, ilu uczniów pozostało przy życiu. To jest moim zdaniem bardzo klimatyczne. I końcówka też bardzo mi się podobała. Samo zakończenie jest takim, którego się nie spodziewałem i jest de facto trochę zakończeniem, znaczy nie, no nie mogę powiedzieć jakim, bo to byłby spoiler, ale byłem naprawdę pozytywnie zaskoczony, bo zastanawiałem się, w jaki sposób zamknąć tę historię, żeby to nie było takie oczywiste i moim zdaniem autorowi się to udało. Mam pewne zarzuty może co do tego, co doprowadziło do tej końcowej sytuacji, do tego końcowego stanu, w którym znalazła się, znalazły się pewne postaci, ale to jest tak naprawdę szczegół. Teraz możemy chyba przejść do tej myśli, o której wspomniałem trochę wcześniej, bo powiedziałem, że podobało mi się bardzo te pierwsze czterysta stron, końcówka była bardzo dobra, natomiast ten środkowy etap to jest moment, kiedy zacząłem się trochę zastanawiać, czy, czy treść tej powieści, czy to, co w niej jest zawarte, uzasadnia naprawdę sporą objętość, bo jak wspomniałem, ta książka ma mniej więcej siedemset pięćdziesiąt stron, to się czyta naprawdę szybko, jest sporo rozdziałów i one nie są jakoś bardzo długie. I jak mówię, to się czyta bardzo dobrze, napięcie jest naprawdę dobrze zbudowane, ale w pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, no to już widziałem, tego typu sceny już widziałem. I o ile przez te czterysta pierwszych stron robiło to na mnie naprawdę spore wrażenie, to około tej pięćsetnej, sześćsetnej to już tak dochodziłem do, do wniosku, no czy to jest potrzebne? Aczkolwiek tutaj trochę może wyjdę na hipokrytę, bo jedną z moich ulubionych sekwencji jest sekwencja w latarni morskiej i to jest sekwencja no, pod koniec książki, która ma miejsce. Natomiast ponownie, jakby nie mówię, że to jest zarzut, aczkolwiek zacząłem się zastanawiać, czy gdyby nie zmniejszyć liczbę uczniów z tych czterdziestu dwóch do na przykład trzydziestu dwóch, czy to nie wyszłoby na dobre tej powieści. Słyszałem parę zarzutów odnośnie tego, że postaci zachowują się irracjonalnie i popełniają głupie błędy. I to jest moim zdaniem plus, bo gdyby te postaci zachowywały się jakoś bardzo inteligentnie, to to byłby moim zdaniem problem, bo te postaci znalazły się w bardzo stresującej <laughs> sytuacji, co by nie powiedzieć. W sytuacji skrajnej, która no, wymaga od nich zupełnie innego myślenia niż tego, do którego były przyzwyczajone. I to jest moim zdaniem nieźle ukazane. Jeżeli chodzi jeszcze o to, jak książka jest napisana, to jest to naprawdę prosty styl, ale ponownie to jest taki styl, który pasuje do historii, bo to nie jest styl, w którym jest masa opisów, w którym skupiamy się jakoś mocno na jednej rzeczy i wałkujemy to przez długi czas. To jest bardzo konkretna powieść. I to też jest jeden z powodów, um, przez które tę książkę czyta się naprawdę szybko i ja ją skończyłem w jakieś chyba trzy albo cztery dni. I pewnie też powinienem się w jakiś sposób odnieść do tych zarzutów, um, znaczy zarzutów, do tego, że Suzanne Collins inspirowała się tą książką, nie tylko tą, ale tą również przy pisaniu Igrzysk Śmierci. I ja nie jestem osobą, która twierdzi, że Igrzyska Śmierci to jest jakaś bardzo zła książka. Znaczy ja w ogóle nie twierdzę, że to są złe książki, uważam, że one mają sporo naprawdę dobrych elementów, ale faktycznie widać pewne inspiracje, które autorka zaczerpnęła. Nie poszedłbym tak daleko i nie twierdził, że to jest jakiś plagiat, ale no faktycznie widać podobieństwa. Chociaż równocześnie w życiu bym nie powiedział, że jeżeli komuś się podobały Igrzyska Śmierci, to powinien przeczytać tę książkę, bo to jest bardzo inna książka, jeśli chodzi o ton. I tak już przechodząc do podsumowania, Battle Royale bardzo mi się podobało i zauważyłem, że już minęło parę dni, od kiedy ją skończyłem i często wracam do niej myślami, a to mi się rzadko zdarza tak szybko po skończeniu danej książki, nawet Wampirze Cesarstwo, które niesamowicie mi się podobało, nawet do tej książki tak często myślami nie wracam jak do Battle Royale. I generalnie naprawdę ją polecam. To jest bardzo celna, błyskotliwa książka z naprawdę dobrze zbudowanym napięciem, niejednokrotnie z bardzo celnymi obserwacjami na temat ludzkich charakterów, mimo że pokazanych w dosyć przerysowany sposób. No i to jest książka, którą się po prostu dobrze czyta i myślę, że kiedyś jeszcze do niej wrócę. Pomimo tego, że to jest dosyć przybijająca historia, to ma w sobie dużo uroku i mi osobiście naprawdę dała przyjemność z czytania. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!